Jeśli zastanawiacie się, gdzie właśnie jestem i co robię, to wybrałem się w podróż mauretańskim Pendolino. Jak widzicie, zabrałem miejsca w pierwszej klasie, ale nie jest to zwykły pociąg. Jest to pociąg towarowy, który łączy miejscowość Zouérat, w której jest kopalnia rudy żelaza, z miejscowością Nouadhibou nad wybrzeżem. Cała podróż zajmie nam około 18 godzin. Jest to około 700 km.
Mauretania. Kraj zapomniany przez turystów. Nikt tu nie przyjeżdża. Jeszcze kilka lat temu odwiedziło go w ciągu całego roku zaledwie 1500 osób. Ponad 95% jego powierzchni to bezkresna pustynia. Co warto wiedzieć o tym kraju, to to, że znajduje się tu najdłuższy na świecie pociąg towarowy. Sto kilkadziesiąt połączonych ze sobą wagonów tworzy kolej długą na 2,5 kilometra. I to z jego powodu tu jestem.
A więc nadszedł ten dzień. Zaraz będziemy jechać pociągiem. To pociąg, którym będziemy jechać. Nasz dom na kolejne 18 godzin.
Linia kolejowa ma kluczowe znaczenie dla kraju. Eksport rudy żelaza odpowiada za ponad 90% lokalnej gospodarki.
Wiele mieszkańców Mauretanii korzysta z tego środka transportu jako relatywnie szybkiego połączenia między miejscowością górniczą Zouérat a wybrzeżem. Ponieważ podróżując na, tak jak my w tej chwili to robimy, na pace pociągu, podróż jest darmowa.
Unoszący się pył z wagonów i piasek nawiewany znad pustyni powoduje, że gogle narciarskie i maseczka są w tych warunkach niezbędne.
No jedziemy dopiero 3 godziny, a przejechaliśmy dopiero 100 km. Także to będzie długa podróż. Zostało nam jeszcze pewnie z 15 godzin. No ale jedziemy cały czas około 30 na godzinę, więc nie jest to zbyt szybka kolej. Słońce chyli się powoli ku zachodowi.
Don't read that Never go there.
Yeah.
I'll still be cold.
Have you cleaned out your hand
No jedziemy już 5 godzin. Dotarliśmy do Szum, który jest oddalony o, nie wiem, może z 200 km, może 150. Robi się zimno, słońce zaszło. Przed nami jeszcze przynajmniej 12-13 godzin trasy, więc zapowiada się ciężka noc, ale damy radę. Say hello to Polish viewers!
Hey, Polish viewers. Oh, dzień dobry. <laughs>
Okay, come back to this.
I'm not back in 5 minutes.
Send out the hounds.
Oh, I need one more.
Wraz z upływem kolejnych godzin zmęczenie podróżą stawało się coraz bardziej namacalne. Adrenalina, jaka towarzyszyła nam od początku, stopniowo ustąpiła znużeniu i wyczerpaniu po nieprzespanej nocy. Jedynie pociąg z żelazną konsekwencją pokonywał kolejne kilometry, dzięki czemu wiedzieliśmy, że cel jest już niedaleko.
Jest godzina 8 rano, jedziemy już 16 godzin. Do portu w Nouadhibou zostało nam około 80 km, czyli jeszcze z 2 godziny pewnie. Noc była długa, ale nawet nie było aż tak zimno, jakby się mogło wydawać.
Krajobraz stawał się coraz bardziej pustynny, co niechybnie wskazywało, że wybrzeże jest już blisko.
Like a baby. You did. I mean, here was good because it's quite flat.
Yeah.
Because there was too steep.
A więc wreszcie po 18 godzinach dotarliśmy do celu, do portu w Nouadhibou. Podróż była męcząca, ale na pewno satysfakcja jest duża.